The Event 201 scenario is fictional.
Scenariusz wydarzenia 201 jest fikcyjny.
Today's scenario is going to simulate meetings of a multi-stakeholder group called the Pandemic Emergency Board.
Dzisiejszy scenariusz będzie symulował spotkanie wielostronnej grupy zwanej Radą do Spraw Pandemii.
We're at the start of what's looking like it will be a severe pandemic, and there are problems emerging that can only be solved by global business and governments working together.
Jesteśmy na początku tego, co wygląda na poważną pandemię. Pojawiają się problemy, które można rozwiązać jedynie dzięki współpracy globalnego biznesu i rządów.
There have been some conspiracy theories that are around about the potential that pharmaceutical companies or the UN have released this for their own benefit.
Istnieją pewne teorie spiskowe, które potencjalnie oskarżają firmy farmaceutyczne lub ONZ za wypuszczenie wirusa dla własnej korzyści.
And maybe this is time for us to showcase some cases where we are able to bring forward some bad actors and leave it before the courts to decide whether they have actually spread some fake news.
I może nadszedł czas, abyśmy przedstawili kilka przypadków, w których jesteśmy w stanie przedstawić niektórych złych aktorów i pozostawić to sądom, aby zdecydowali, czy faktycznie rozpowszechniali fałszywe wiadomości.
A new coronavirus.
Nowy koronawirus.
Infected people got a respiratory illness with symptoms ranging from mild flu-like signs to severe pneumonia.
Osoby zakażone chorowały na choroby układu oddechowego z objawami od łagodnych grypopodobnych do ciężkiego zapalenia płuc.
In related news, a significant demand for personal protective equipment like N95 masks and gloves are on the rise.
Znacząco wzrasta zapotrzebowanie na środki ochrony osobistej, takie jak maski N95 i rękawice. Pacjenci przytłaczają placówki opieki zdrowotnej.
Patients are overwhelming healthcare facilities. People are avoiding public spaces out of fear of infection and in compliance with public health recommendations.
Ludzie unikają przestrzeni publicznych ze strachu przed infekcją i zgodnie z zaleceniami dotyczącymi zdrowia publicznego.
Our U.S. affiliate has just released polling results on public expectations for a vaccine, and 65% of those polled are eager to take the vaccine, even if it's
Filia w USA właśnie opublikowała wyniki sondażu na temat szczepionki. 65% ankietowanych jest chętnych do przyjęcia szczepionki, nawet jeśli jest eksperymentalna.